Wyciskarka owoców. Pan z granatów wyciska bardzo zdrowy. Najpierw kroi je na mniejsze połówki w ten sposób. I teraz zaraz włoży do takiego specjalnego urządzenia, gdzie będzie wyciskał sok. Bardzo zdrowy sok. Bez żadnych dodatków chemicznych. Bardzo. A jak wyglądają granaty. O, teraz włożył do takiej, to wyjął, bo to była stara skorupa, wyrzucił, a wkłada nową.
Azerbaycan.
Nowy. O, włoży taki owoc i wyciska. O, a jak się leje sok. Widać wyraźnie. Jeden, drugi
Nar. Ha.
i się leje sok z granatu. Bardzo zdrowy.
O eski şeyler niye korumuyorlar biliyor musun?
Wspaniały sok. I to jeszcze kilka musi tych granatów.
Para yok. Restore edilecek para yok. Tadilat yapılacak para yok.
İnşallah olur. Beş yılda kesin kırk ay ayaküstü.
Yoksa çok güzel bir yer.
Çok çok.
A,
Böyle yerler de var.
i to dużo tego musi.
Evet.
Kilka, a leje się do takiego pojemnika.
Denize girenler bile var hala.
Ruslar var, Ruslar geliyor bak buraya gel. Ruslar mı var?
Proszę bardzo.
Ruslar var biliyorum. Ruslar geliyor. Bizim orada var, otelde.
A jeszcze cały czas
Ama işte bakım yok. Bakım olsa aslında güzel olur.
robi to sprawnie.
İyi değil bak.
Aa bu iyi değil mi?
Dużo tych owoców granatu.
Beyaz nar. Sen bilirsin. Tadı ekşitmez.
I teraz naleję to jeszcze.
Onun için. Sade kırmızı nar daima tadını bozar.
A tych owoców to ma tu sporo.
Ondan dolayı içine bir tane beyaz nar atman lazım.
Ależ pięknych dużo owoców ma i do pomarańczy. O, jak ten pan to robi sprawnie. <laughs> Ależ dużo tych owoców ma i na dole.
Çok hafif bir tane portakal atayım mı?
At.
Tadı güzel olur.
Vallahi.
I jeszcze do tego pomarańcza, to mieszanka taka będzie.
Bana güven.
Granaty z pomarańczami, z innymi owocami. I teraz ten cały pojemnik pan Specjalnie założy, da słomkę. I tak to wygląda. Proszę bardzo. Ha, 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 ha. A jakie piękna roślinność, jakie drzewa wspaniałe. Tak pięknie to wygląda. Jakie fontanny. Pięknie to wygląda. Ha, ha, ha. No tak pan to kupił sobie, zjadł, wypił. I taką windą zjechaliśmy z tego klifu tutaj na wybrzeże do jachtowego portu.